Czołowych graczy dyscypliny przyciągają do Wrocławia punkty za miejsca w turnieju, który jest zaliczany do najwyższej kategorii A oraz nagrody finansowe. Za zwycięstwo w rywalizacji Open można otrzymać 1000 zł, drugie miejsce jest warte 600 zł, a trzecie 400. W zmaganiach wezmą udział też panie, dla nich przygotowano nagrody wynoszące odpowiednio 500, 300 i 200 zł. Choć turniej będzie rozgrywany systemem pucharowym, to organizatorzy każdemu zawodnikowi zapewniają co najmniej 3 lub 4 mecze dziennie, bowiem odbywać się będzie również rywalizacja o niższe pozycje. Turniej jest doskonałą szansą dla początkujących zawodników, by podejrzeć tych najlepszych w akcji. Można zobaczyć wiele ciekawych zagrań, rzadko spotykanych w amatorskich turniejach i zaplanować w oparciu o nową wiedzę swój trening. Temu też tego typu imprezy mają służyć. Wstęp na zawody jest oczywiście bezpłatny. Turniej potrwa od soboty do niedzieli w Centrum Squasha Redeco przy Strzegomskiej we Wrocławiu.